Dzień dobry. Choroby stawów a osocze bogatopłytkowe. O osoczu ostatnio coraz częściej się mówi, natomiast nie do końca wiemy, jak to działa. Wiemy o tym, że nas ma regenerować, czyli to osocze bogatopłytkowe ma regenerować te stawy, ale w jaki sposób warto wiedzieć, ponieważ dzięki temu będziemy mogli spokojnie poczekać na efekt. Często słyszymy od lekarza, że lekarz mówi, że kilka tygodni musimy poczekać, aż to się poprawi, aż te stawy przestaną boleć, aż lepiej będziemy mogli się poruszać. Natomiast dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to nie działa od razu? Tak jak na przykład kwas hialuronowy. Oczywiście ten kwas hialuronowy jest też potrzebny, ponieważ on wypełnia staw, na przykład staw kolanowy i daje nam większe, zmniejsza tak naprawdę to tarcie chrząstek i daje większy komfort przy poruszaniu się. Ale wracając do osocza. Zagęszczone płytki krwi muszą w takim preparacie, który podajemy do stawu, być żywe. To jest warunek bezwzględny, jeżeli tego nie zachowamy, to niestety to nie będzie działać. I takie żywe płytki krwi po podaniu do stawu zaczynają więznąć w siatce fibrynowej, czyli białkowej siatce, czyli tworząc taki skrzep. To jest coś w rodzaju takiej galarety, która powstaje w tym miejscu, w którym my to podamy. Takie płytki krwi, kiedy uwięzną, zaczynają zachowywać się tak, jakby był to na przykład uraz, na przykład skaleczenie, gdzie krew krzepnie i robi się strupek. I tam również robi się coś w rodzaju skrzepliny, tylko czystej. Czystej, zawierającej przede wszystkim płytki krwi. I te płytki krwi, kiedy uwięzną w takiej siatce, dopiero one wtedy zaczynają wydzielać czynniki wzrostu. Tych czynników bardzo jest dużo, nie będę się tutaj rozwodził nad nimi, ale one powodują to, że w tym otoczeniu, w którym one są wydzielane, czyli w tym stawie, w którym podaliśmy osocze, zaczyna rosnąć bardzo mocno stężenie tych czynników wzrostu i w to miejsce komórki macierzyste, które cały czas w naszym organizmie są w niewielkich ilościach w krwiobiegu, bo to jest rząd kilku, 1-2 promile, ale one są. I te komórki macierzyste rozpoznają takie miejsca, w których mamy duże stężenie czynników wzrostu, migrują w takie miejsce. Ten proces migracji już trwa około 10 dni, a więc w ciągu 10 dni tak naprawdę my fizycznie nie czujemy żadnej poprawy, nie mamy prawa czuć żadnej poprawy.
Ta migracja tych komórek macierzystych kończy się po 10-12 dniach i wtedy one zaczynają się przekształcać w komórki tej tkanki, w której się aktualnie znajdują. Przekształcając się w tę tkankę, dopiero zaczynają tę tkankę regenerować. I ta regeneracja trwa kolejne tygodnie. Teoretycznie mówi się o tym, że to jest około 3 tygodni od momentu podania, ale praktycznie, ponieważ zajmuję się tym już od wielu lat, obserwuję, że te pierwsze takie bardzo nawet czasami spektakularne efekty obserwujemy dopiero po około 6 tygodniach, czasami nawet po 3 miesiącach. Ten proces jest długotrwały, ale bardzo efektywny. Te procesy są różnie nasilone, czyli te procesy regeneracji. Jeżeli te uszkodzenia czy problemy ze stawami są względnie nieduże, to potrafi wszystko ustąpić całkowicie bez śladu. Kiedy te uszkodzenia stawów są bardzo duże, często trzeba powtórzyć taki zabieg, na przykład po 3 miesiącach, po 6 miesiącach, ale nie ma sensu wcześniej tego robić. A więc to, na co ja bym chciał Państwu przede wszystkim zwrócić uwagę, to jest fakt, iż stosując osocze bogatopłytkowe, musimy się uzbroić w cierpliwość. To jest główna cecha działania osocza bogatopłytkowego. Dziękuję bardzo.